Dobra, dosyć tego.
No czego chcesz?
Chodź do domu, późno już.
Nigdzie nie idę.
No przepraszam cię, nie chciałam, żeby ci było przykro. Chodź do domu, masz wypite, poza tym już jest cisza nocna, jeszcze ktoś wezwie policję.
No i co? Siedzę sobie na miejscu pasażera, nie jeżdżę po pijaku, nie mam się zamiaru stąd nigdzie ruszać, chcę sobie w spokoju posiedzieć.
Jak no i co? Nie denerwuj mnie, Max, proszę cię, chodź do domu.
Zraniłaś moje uczucia, a teraz idź sobie, daj mi w spokoju posiedzieć, posłuchać muzyki i zatopić moje smutki.
Jak chcesz, ale otwórz na chwilę drzwi.
Nie.
Dlaczego nie?
Bo mi tu wejdziesz do środka, a ja nie chcę cię tutaj.
To chociaż uchyl okno. Jeszcze trochę.
Nie, bo mi tu wejdziesz.
Nie wejdę. Przepraszam, bardzo mi przykro.
Dobra, idź już stąd.
No przecież wiem, że nie chcesz, żebym stąd poszła.
No właśnie, że chcę.
Wpuść mnie.
Idź już stąd, proszę ciebie, chcę posiedzieć chwilę sam. Proszę.
Jesteś pewien?
Tak, jestem pewien, zaraz przyjdę.
Na pewno?
Tak, posiedzę chwilę i przyjdę. Idź, idź.
O co ci chodzi? Przecież chciałam, żebyś mi wpuścił. Wygoniłeś mnie.
A może powiedziałem tak specjalnie, żeby cię sprawdzić? Jakbyś mnie kochała, to byś tu ze mną została.
Jak? Przecież mnie nawet do auta nie chciałeś wpuścić. Co miałam robić? Stać w środku nocy na dworze i marznąć nie wiadomo ile?
Tak!
Cześć!
Cześć.
Dajcie znać, czy ten odcinek wam się spodobał, a jak już napiszecie, czy wam się ten odcinek spodobał, to koniecznie sprawdźcie film, który tutaj macie odnośnik na Double Trouble na naszym wspólnym kanale, gdzie opowiadamy o tym, jak wybielaliśmy sobie ząbki. I musicie też nadrobić poprzednie filmy, które na tamtym kanale się pojawiły, bo chcemy ten nasz wspólny kanał teraz tak bardziej rozwinąć i chcemy tam życiowo, życiowo, vlogowo, także jeżeli was interesują różne tematy ślubne i tak dalej, to tam wejdźcie, bo tam już jakieś tematy takie były poruszane.
Tak. Bardziej rozwinąć życiowo, vlogowo, ślubnie.
Także musicie troszeczkę nadrobić filmiczków.
I zostawcie suba.
Zostawcie suba i subskrypcję, a nie.
I na nasze Instagramy.
I obserwujcie nasze Instagramy.
No.
Linki do wszystkiego macie w opisie, tutaj też macie napisane nasze Instagramy, także wbijajcie tam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!